Cześć, cześć. Dzisiaj będziemy robić koperek z masłem. Będziemy jedli. Będzie jak ta wisienka z masłem pewnie będzie. Paręnaście koperków. Za dużo to nie trzeba. Dobrze. Idziemy my jeść ten koperek. Masło już mamy przygotowane. Dobrze. Pyk. Masełko. Wyborna. Dobrze, masełko. Drobinkę tego. Z koperki masło. Masło na środku. Dobre. To było to masło z koperkiem. Dobre. I love masełko. Widzicie chyba, jaka pogoda. Niezbyt dobra. Dobra, to pa!